Cześć, witajcie, z tej strony Patryk. Dziś jadę sobie takie, wywiozę tam yy, zielsko. Załaduję. Tylko nie wiem, gdzie ja mam widły. Chyba tutaj. Muszę iść po widły. No i dobra. Załadowałem sobie na tą, na przyczepę. Nie mam jak inaczej tego zrobić. A. A. Teraz tak. Tak. Dwójeczki sobie weźmiemy. Nie wiem, jak to widać teraz, jak się obracam. O, trochę po skarpie. O, tam rower. Chyba. Tak. Rower rozwalony na złom. Hm. Dobra. Czekajcie, sobie poprawię. Jeszcze raz musiałem zrobić. Kurde, ręczne zaciągnięte. Kurde, muszę zawsze stanąć, żeby włączyć biegi, nie? Tutaj gnój wywalałem wczoraj od królików. Już wieczorem. Wczoraj buraczki też wyrwałem.
No i to muszę załadować. Nie wiem, czy to będzie pół rozrzutnika. Ej, przyczepę w sumie. Zobaczę, czy jest dobrze. Widzimy się potem. No i już trochę sobie załadowałem. A, to tak jakoś od, od koła. Takie coś. Czekajcie, bo muszę rozplątać. O. Dobra, działa. Tak, dobra. Tyle już mam. <clears throat> Świeci słońce, także nie wiem, jak to będzie widać. Fajnie nawet to szło. Trochę otrzepać z ziemi i na górę. I tak to tamtego już się będę rozwalał, bo to i tak mi te pole niepotrzebne. Tam bo to już prawie rów. To zgnije. Trzeba też przerzucał chyba tam jeszcze. Żeby... No. Żeby tam się jeszcze zmieściło. Jeszcze stamtąd troszeczkę muszę zabrać, bo tam też trochę mam. Zobaczę, jak to wygląda. Ja sobie lecę. Już tam trochę załadowałem. Zobaczcie, gdzie to zwalić. Ja przejadę, bo tutaj przez rów taki. Przejechać musiałem. No, także tak. I tutaj sobie walę w te krzaczory. No i dobra. Cofnięte. I sobie to będę zwalał. Dobra. Przez taki rowek muszę przejeżdżać, także nie wiedziałem, czy tu jest mokro, czy nie. Dobra, i teraz znowu zwalałem. A to tam zgnije. Roki tego nie będzie. Zwalać to fajnie, bo to ruszone. Jeszcze taki, takie dwa pewnie będą. Najgorzej, że jest w niektórych miejscach ziemia. I ciężko się to bierze. Ja i tak trochę otrzepuję z tej ziemi, żeby jak najmniej szło. No.
Powiem wam, mogę to zrobić turem, ale teraz zanim to bym poprzeczepiał, zanim bym przyprowadził. No i tak to bym musiał koło dwudziestej robić. Ciągnik, bo teraz wożą beloty. To nie ma. Nie ma. Kiedy? Nie ma ciągnika. A drugi oborowy. Także, także nie ma ciągnika teraz z turem. A jak mam ten, mam przyczepę, to to, to z tego korzystam. No tu będę z drugiego pokosu sama trawa. Na początku września było robione. Eee, miało być w sierpniu koszone, no ale tak to właśnie wyszło. No i tam to rzucam tak o. Tak to właśnie wygląda. Dobra. Nie będę was zanudzał tutaj. No i dobra, zwalone. Ale teraz jadę tutaj. Podjadę tam. Teraz ja sobie tam to załaduję. Ale nie, w sumie najpierw to. Zobaczę, czy się nagrywa, bo nawet... O, nagrywa, dobra. Nie wiem, jak to wyjdzie teraz, ale chcę, żeby najle- jak najlepiej. O, no dobra. Powiem wam, że tak z sił opadłem jakoś, że mi się nic nie chce. Świeci słońce, to nie wiem, jak to będzie widać. Pomału se przejedziemy.
To jest przejazd, no ale taki nie za bardzo. Ale no i dobra. Widzimy się potem. Uff, koniec. Tego nie ładuję. Tutaj jest trawa, tutaj tak idzie, to tutaj już jest spad. I mi tu nie potrzeba, bo i tak nie, nie dam rady zaorać. Także to będzie sobie tutaj leżało. Ja jeszcze jadę tam kawałek mam do załadowania. Zaraz osiemnasta pewnie. Kurde, gdzieś tak o siedemnastej. W ogóle nie ma, nie miałem siły na nic. Tak, kurde, zmęczony byłem. Teraz fajnie, tak nie jest za zimno, nie jest za gorąco, także jest git. Ja ale tam jeszcze. Tyle tego jest jeszcze tam na tyle. No. Tutaj całe gówno było. Ale jadę teraz to wywalić. I koniec na dziś. Dobra, koniec. Eee, już zwaliłem wszystko. Ale kurde, plecy bolą mam. Dobra, także jak wam się dzisiaj spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz z subskrypcją. Na razie, trzymajcie się, cześć.